Ósme przykazanie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety trzydzieści trzy do trzydzieści siedem. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Komentarz księdza Mariusza Hana. Opowiadanie pod tytułem O pajęczynie w turbanie. Był sobie kiedyś stary arabski sędzia, którego mądrość niosła się sławą na cały świat. Pewnego dnia przyszedł do niego kupiec ze skargą, że z jego sklepu skradziono towary, ale po złodzieju, jak to zwykle bywa, ani śladu. Sędzia wysłuchał skwapliwie, a potem zarządził, aby drzwi wyjąć z zawiasów, przynieść je na rynek i tam zgodnie z prawem publicznie wychłostać. Za karę, że nie chroniły przed złodziejem, co było ich obowiązkiem. Wielki tłum zebrał się na rynku. Wszyscy byli ciekawi niezwykłego wyroku. Gdy drzwi otrzymały pięćdziesiąt batów, sędzia ukłonił się przed drzwiami i zapytał, kto jest złodziejem. Aby lepiej usłyszeć odpowiedź, przyłożył ucho do drzwi. Gdy się wyprostował, obwieścił uroczystym głosem. Drzwi oświadczyły, że kradzież została dokonana przez pewnego mężczyznę, na którego turbanie znajduje się pajęczyna. W tym momencie jeden osobnik w tłumie podniósł rękę i obmacał swój turban. Nie trzeba dodawać, że przeszukano zaraz jego dom, gdzie znaleziono skradzione towary. Refleksja. W naszych postanowieniach powinniśmy być autentyczni. Nasza mowa zatem powinna być prosta i szczera, czasami tak aż do bólu. Tylko wtedy będziemy zbudowani nie tylko sobą, ale i zachowaniem innych ludzi. Prostota naszych słów to gwarancja pozbycia się jakichkolwiek niedomówień i w konsekwencji również sporów.
Warto zatem żyć i postępować zgodnie z tym, co się myśli, mówi i pokazuje innym. Jezus zachęcał ludzi do prostego posługiwania się słowem. Żadne kłamstwa, niedomówienia, nieszczerość nie wchodziły w rachubę, gdyż to one są źródłem kłótni i sporów. Każde autentyczne bycie dla innych procentuje dobrodziejstwami i przede wszystkim wolnością dla tych, którzy żyją wokoło nas. Tylko dając innym całych siebie, możemy być pewni, że nic nas nie skrzywdzi. Przede wszystkim nie skrzywdzimy samych siebie, a to jest bardzo wiele.